Ginekolog z jajem. Trudno wręcz uwierzyć, że minął już miesiąc, ale jest z nami doktor Maciej Jędrzejko, ginekolog. Witam, panie doktorze.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam państwa.
Miesiąc minął. Pytań pojawiło się trochę po naszej pierwszej rozmowie. Dotyczyły na przykład depresji poporodowej, ale tym, myślę, zajmiemy się w innym terminie, bo pojawiło się też pytanie, które jest niejako kontynuacją tego, o czym mówiliśmy ostatnio, czyli o higienie osobistej miejsc intymnych. Pytanie związane z powracającymi infekcjami pochwy. Słuchaczki pytają, no co zrobić więcej oprócz niemycia się mydłem, aby aby nie dochodziło do tych ciągłych infekcji.
No, przede wszystkim trzeba postawić diagnozę, to znaczy jeżeli ktoś ma nawracające infekcje, to najpierw trzeba zastanowić się, co jest tego źródłem. Jeżeli już wyeliminowaliśmy płyny do higieny intymnej, mydła i te substancje, które po prostu niszczą te dobre bakterie, no to trzeba zastanowić się nad tym, jaki jest skład baktery-, bakteryjny pochwy. Trzeba pójść do ginekologa i poddać się badaniu ginekologicznemu, które ma na celu pobranie wymazów z różnych miejsc układu rozrodczego. Ja pobieram zwykle wymaz z kanału szyjki macicy i pobieram go pałeczką taką wacianą, jałową do takiej tubki, takiej rurki z podłożem, takiej próbówki z podłożem, to jest taki komplet. Oraz drugą pałeczką z tego samego miejsca pobieram na rozmaz na szkiełko. Trochę to podobne do cytologii, ale nie jest to cytologia. A więc po założeniu wziernika uwidaczniam szyjkę macicy i jedną pałeczką typową taką do pobierania wymazów na posiew pobieram posiew, a drugą na preparat bezpośredni. I ten preparat bezpośredni to jest rozmazany na szkiełku podstawowym ta wydzielina, która jest w kanale. Ona ma być suchym preparatem, nie utrwalonym żadnymi utrwalaczami i ten komplet, czyli ta próbówka z podłożem i preparat bezpośredni, to komplet, który idzie do badania mikrobiologicznego. Tam jest oceniany po pierwsze skład bakteryjny pochwy, a na tym drugim, na tym szkiełku, mikrobiolog ocenia po pierwsze ilość leukocytów, a po drugie inne jeszcze parametry. Nie należy tego mylić z biocenozą pochwy, bo to jest, wygląda podobnie, ale miejsce pobrania jest zupełnie inne. Czyli biocenoza pochwy to będzie wymaz wymazówką ze sklepień pochwy, a to, o czym ja mówię, to jest preparat bezpośredni z kanału szyjki macicy. Na tym preparacie bezpośrednim zatem głównie interesuje nas Dwa, dwa pytania. Na dwa pytania nam ma odpowiedzieć ten, ten preparat bezpośredni. Po pierwsze, czy są leukocyty? Po drugie, czy są tam pałeczki Lactobacillus? Bo może być sytuacja, że w wymazie tym, na którym wyrastają żywe bakterie, wyjdzie nam na przykład, że dominującą bakterią jest powiedzmy Escherichia coli, czyli bakteria, która normalnie żyje sobie w odbycie i jest bakterią niegroźną, jeżeli nie jest to bakteria jakoś wysokooporna, to jest to zwykła, zwyczajna, pospolita bakteria, którą każdy ma w odbycie. I na preparacie bezpośrednim patrzymy, że tam są liczne leukocyty i nie ma Lactobacillus acidophilus, czyli nie ma tych dobrych bakterii. Jeżeli są liczne leukocyty, no to możemy podejrzewać, że ta bakteria Escherichia coli faktycznie jest przyczyną infekcji. Ale może być też tak, że wyjdzie nam w posiewie Escherichia coli, ale w wymazie, w preparacie bezpośrednim wyjdzie, że nie ma w ogóle żadnych leukocytów. To oznacza, że ta bakteria, która nam wyrosła, to jest tylko bakteria, która chwilowo jest w pochwie i nie ma żadnego znaczenia klinicznego i zatem nie wolno jej leczyć antybiotykami. To jest bardzo ważne, bo zdecydowana większość ginekologów pobiera tylko wymaz na posiew bez wykonywania preparatu bezpośredniego, przez co wynik, który wychodzi, od razu podlega jakby działaniom farma-, farmakologicznym, co jest błędem. Może być też tak, że wyjdzie nam na przykład w posiewie, że w ogóle jest brak bakterii jakichkolwiek, na przykład posiew jałowy, no i wtedy większość ginekologów, większość pacjentek się cieszy. No a tu nie ma się z czego cieszyć, ponieważ nigdy wymaz z kanału szyjki nie może być jałowy. Wymaz kanału szyjki zawsze musi zawierać jedną konkretną bakterię, czyli Lactobacillus acidophilus. Jeżeli jej nie zawiera, to znaczy, że ten wynik jest patologiczny. I to jest kolejny błąd, który popełnia większość ginekologów i większość pacjentek, mianowicie wychodzą z założenia, że jak wymaz jest jałowy, to znaczy, że wszystko jest w porządku. Nie, nie jest w porządku. To jest clue całej sprawy. Mianowicie, jeżeli wymaz jest jałowy, to znaczy, że wszystkie bakterie zginęły. I teraz do tego jeszcze w preparacie bezpośrednim może nam wyjść, że są liczne bakterie, liczne leukocyty. I to wtedy oznacza, że nie dość, że nie ma żadnych prawidłowych bakterii, ani żadnych nieprawidłowych typowych bakterii, ale jest mimo wszystko stan zapalny, który musi być spowodowany czymś innym. I wtedy najczęściej sugeruje to, że mogą to być bakterie atypowe, czyli takie, które nie wyrastają na normalnych podłożach, tylko, wyrasta, tylko są e, możliwe do zbadania specjalnymi testami P C R, czyli chlamydię, mykoplazmy, ureaplazmy. To nakierunkowuje nas na obecność takich właśnie atypowych bakterii.
Mm.
Dość to skomplikowane, ja wiem.
Ja, ja wiem, ale jak przystało na ginekologa z jajem, pan doktor uprzejmie obalił e, mity. Nie wiem, e, czy będą się cieszyć lekarze, jak przyjdą pacjentki, drogie słuchaczki, teraz macie do tego prawo i powiedzą, trzeba zrobić to i to i tamto. No ale czasami tak trzeba w dbałości o swoje zdrowie. Wiemy to doskonale, chodząc do lekarza, bo to, o czym pan mówi, ja przez moje całe lata, nie będę mówiła ile życia, kiedy zmagałam się z infekcjami, No, no nie słyszałam o takich rzeczach, także, także Już, już w tej chwili dziękujemy za, za, za te cenne porady, co robić w gabinecie lekarskim i też dziękujemy naszym słuchaczkom w piątku do góry babami, um, ale do rozmowy wracamy, a w niej między innymi o tym, co też pacjentka może robić, albo raczej doktorze, czego nie robić sama z siebie, aby tych powracających, nawracających infekcji unikać. Panie doktorze?
No tutaj pamiętajmy Państwo o dwóch rzeczach. W medycynie jest podstawowa zasada. Najpierw diagnoza, potem leczenie. A zatem jeżeli ktoś cierpi na nawracające infekcje, no to musimy mieć postawioną diagnozę, co jest tego przyczyną. Bo to nie jest tak, że bez przyczyny się to dzieje. Poza tym trzeba dokładnie określić, czy ta infekcja jakby dochodzi z samego środka, czyli tam z głębi, z kanału szyjki macicy, czy ona na przykład dotyczy tylko zewnętrznych narządów płciowych, czyli na przykład warg sromowych, czyli przedsionka pochwy. Bo często bywa tak, że pobieramy ten posiew, pobieramy wymaz na preparat bezpośredni i wychodzi nam, że w szyjce macicy jest w porządku, że mamy tam lactobacillus, że mamy, że leukocytów nie ma, czyli nie ma stanu zapalnego, a pacjentka zgłasza, że cały czas ją piecze i swędzi, ale kiedy dokładnie wypytamy, to okazuje się, że piecze i swędzi, ale tylko na zewnątrz. No i wtedy trzeba się przyjrzeć temu, temu sromowi, tym wargom sromowym, przedsionkowi pochwy. Jeżeli ewidentnie jest tam zaczerwienienie, no to trzeba zadać kilka kluczowych pytań. Po pierwsze, czy pacjentka, czy pacjentka na pewno nie używa żadnych detergentów? Zwykle pacjentka mówi, no nie, pan doktor kazał nie używać, to nie używam. No dobrze, a jak pani się depiluje? No normalnie żelem takim pod prysznic, a więc no, czyli używa pani detergentów. A no faktycznie. No, <laughs> czyli jakby kolejny błąd, tak? Bo rzeczywiście nie używała płynów do higieny intymnej, no ale przecież jak się depiluje, no to jak się ma wydepilować? No to bierze mydliny, depiluje sobie krocze, a następnie depiluje się maszynką. No ale użyłaś właśnie mydlin, więc to, to jest nie, niedobrze. Co zrobić? No zamiast pieniącego się żelu używamy żelu lubrykującego, czyli takiego lubrykanta, który normalnie używa się w przypadku suchości pochwy do, do seksu po prostu. I to są, to są takie żele z, zawierające kwas hialuronowy. One są szeroko dostępne na rynku pod różnymi nazwami. I takim żelem, którego normalnie używa się do nawilżania pochwy przed seksem, tego żelu możemy używać do depilacji. Jeżeli nie mamy takiego żelu, to możemy użyć dowolnej oliwki dla niemowląt. Jakiejkolwiek oliwki dla niemowląt, którą też możemy naoliwkować sobie krocze i tą oliwką, i na tej oliwce się wydepilować. Nie można tego robić ani na sucho, ani tylko po zwilżeniu wodą, bo się pokaleczymy tą maszynką. Oczywiście można się depilować innego rodzaju depilatorami, które nie wymagają żadnego poślizgu, ale większość zdecydowana osób depiluje się po prostu zwykłą maszynką do golenia. Więc tu jest jakby pierwszy błąd, polega na tym, że Mimo że nie używają dziewczyny płynu do higieny intymnej, to jednak używają mydlin do depilacji.
Mm.
Więc pierwsza sprawa to do depilacji nie używamy żadnych mydlin, używamy żeli i po depilacji też używamy oliwki albo żelu. Chodzi o to, żeby nawilżyć po depilacji tą skórę. Najlepiej używać wtedy już oliwki, czyli ja sugeruję, żeby do depilacji używać żelu, ale tego właśnie neutralnego, lubrykującego, nie żelu z mydlinami, nie żelu z detergentem, tylko właśnie żelu z kwasem hialuronowym, czystym, a po depilacji użyć dowolnej oliwki i wtedy nie mamy kontaktu dalej z mydlinami. No i kolejny błąd to taki, kiedy pacjentka mówi, no dobrze doktorze, to ja już się tam nie podmywam, ale jak już zrobię kupę, czyli po defekacji, no to oczywiście pupę myję mydlinami. No to ja mówię, no ale <laughs> pani ma tak blisko odbyt do pochwy, że jest niemożliwe, żeby pani nie zachlapała tymi mydlinami wejścia do pochwy. Często słyszę wtedy, no ale jak to doktorze, przecież no odbyt trzeba umyć. Ja mówię, no oczywiście, odbyt trzeba umyć, ale wodą, czystą, ciepłą wodą. Zaraz po defekacji należy odbyt umyć czystą, ciepłą wodą i wytrzeć go papierem. Po to mamy bidety, po to mamy bidetelle i różnego rodzaju inne takie małe prysznicy, pryszniczyki do odbytu, żeby właśnie ten odbyt umyć czystą wodą, a potem go tylko osuszyć papierem toaletowym. Ale dalej bez użycia mydlin. <clears throat>
Mhm. Bidet. Bidet, niezastąpiona rzecz. Przepraszam, że się wcinam, ale polecam wszystkim naszym słuchaczkom, jeśli jesteście w trakcie budowy domu albo przeróbek łazienek, bidet musi się tam znaleźć. To jest absolutnie, panie doktorze, myślę, że pan się ze mną zgodzi, nie, nie do przecenienia urządzenie w domu.
Tak, a jak ktoś mieszka w mieszkaniu na przykład i nie ma możliwości, żeby sobie założyć bidet, to są za, w Polsce to nie wiem, od pięćdziesięciu do stu złotych, do stu pięćdziesięciu może, to już takie wypasione, są takie małe prysznice, jakby ktoś się montuje do, tylko trzeba mieć w łazience po prostu jakąś umywalkę z jakimś ujęciem wodnym, żeby się do tego podłączyć i wtedy wystarczy zaprosić pana hydraulika i on to w piętnaście minut zrobi i zamontować po prostu taki kranik z, z, z małym prysznicem takim do, do mycia właśnie odbytu. Bardzo się ten zresztą prysznic przydaje doskonale do różnych rzeczy, do nalewania wody psu do miski, czy też do mycia nóg, albo do na przykład mycia samej toalety.
Wielofunkcyjny.
Oczywiście to jest bardzo mega wygodna sprawa. Także wszystkim bardzo, bardzo serdecznie polecam taki prysznic. To są naprawdę tanie rzeczy, a zasadniczo zmieniają jakość życia. No i cóż, to jest jakby druga sprawa. No i zupełnie inny, odrębny temat to jest temat tego, po co służy pochwa. No pochwa służy do współżycia. Jeżeli relacje z partnerem są jakieś napięte, trudne, jest jakiś konflikt pomiędzy pacjentką a, a jej partnerem, to bardzo często dochodzi do zaburzenia prawidłowej reakcji, reakcji seksualnej i nie dochodzi do prawidłowego nawilżenia pochwy. W związku z tym ja to nazywam roboczo zespołem obrażonej pochwy, czyli taką sytuacją, w której kobieta podejmuje współżycia z partnerem, ale tak naprawdę ma do niego jakiś duży żal, duże pretensje o coś. Ten akt seksualny nie jest taki jak kiedy wszystko jest w porządku. Jest może, nie mówię, że jest wymuszony, bo to byłby gwałt, ale mówię o takiej sytuacji, w której kobieta decyduje się na seks, chociaż tak naprawdę nie ma rozwiązanych wszystkich konfliktów z partnerem, jest jakiś rodzaj napięcia, albo podejmuje się aktu seksualnego w momencie, kiedy na przykład, nie wiem, partner jest naburmuszony, niedobry, no i dla świętego spokoju, żeby tak bardzo nie marudził, no to dochodzi do, do seksu. Ale proszę pamiętać, że to jest sytuacja no niedobra dla, dla seksualności w ogóle, bo jednak seks nie ma być ani walutą, ani nagrodą, ani karą, czy brak seksu karą, ani seks nagrodą. Seks nie może być walutą, seks nie może być w zamian za coś. W związku seks jest no takim, że tak powiem, to, to musi być związane z wolnością, z chęcią, z potrzebą i tak dalej. Więc to jest ważne, że ten zespół obrażonej pochwy, bo to ten temat pewnie jeszcze będziemy rozwijać w dalszych naszych spotkaniach, możemy całe spotkanie zrobić temu poświęcone, ale zaznaczam teraz tylko, że ten, że ten zespół obrażonej pochwy często dzieje się wtedy, kiedy no, kobieta wie, że ma jednak jakiś tam żal do partnera, ale jednocześnie też ma swoje potrzeby seksualne, więc chce ten seks uprawiać, albo nie ma tych potrzeb seksualnych, ale dla dobra związku woli ten seks uprawiać. Na pewno ta sytuacja wymaga konsultacji z psychologiem, najlepiej z psychologiem pary, czyli takim psychologiem, który zajmuje się problemami rodzinnymi, bo to trzeba omówić, trzeba dokładnie wyjaśnić, o co chodzi, gdzie są te napięcia, jak te napięcia roz, rozwiązać i wtedy w magiczny sposób nagle te problemy znikają. Dlaczego? Dlatego, że kiedy kobieta jest taka napięta, to po pierwsze gorzej produkuje estrogeny, a po drugie ta reakcja seksualna, która kończy się, czy też zaczyna się nawilżeniem pochwy w prawidłowy sposób, szyjka macicy, komórki śluzowe pochwy, gruczoły przedsionkowe większe, mniejsze, one wytwarzają śluz w odpowiedzi na pobudzenie seksualne. Więc jeżeli głowa decyduje na seks, a pobudzenia seksualnego nie ma, no to jest suchość. I wtedy, jeżeli dochodzi do aktu seksualnego na, w przypadku nienawilżonej pochwy, no to dochodzi do różnego rodzaju otarć. Szczególnie ten problem nasila się wtedy, kiedy kobieta jest w okresie okołomenopauzalnym albo tuż poporodowym, kiedy dochodzi do fizjologicznego spadku poziomu hormonów żeńskich, czyli estrogenów. No i te, przechodzimy tutaj do trzeciego tematu, czyli tematu hormonalnego. Generalnie wszystkie stany obniżenia hormonów żeńskich, czyli przede wszystkim chodzi o estrogeny, będą się łączyły też z suchością pochwy, z nieprawidłowym nawilżeniem, ale też z nieprawidłowym z nieprawidłowym stanem śluzówki pochwy, czyli pochwa, która jest za słabo zestrogenizowana, mówimy, ona będzie też krucha. Ta śluzówka będzie krucha, będzie łatwo ulegała uszkodzeniom. No więc kolejny etap to jest wykonanie badań hormonalnych na poziom estrogenów. Jeżeli ten poziom estrogenów jest zbyt mały, no to trzeba przemyśleć zastosowanie estrogenów miejscowo dopochwowych. No i to już zaleca lekarz. Halo, halo.
Bardzo. Nie, no jestem, jest zasłuchana absolutnie, słucham pana z otwartą buzią i myślę sobie, jak ja to życie przeżyłam, no ale nic, jakoś przeżyłam. Dobrze, dobrze, że pan pojawił się w naszych rozmowach, bo myślę, że wiele słuchaczek będzie miało taką konstatację. Zupełnie na koniec, doktorze, tak jak pan powiedział, do tego zespołu obrażonej pochwy pewnie i może połączymy to z jakimś seksem w trakcie i po menopauzie wrócimy, bo to bardzo istotny temat.
Mhm.
Ale jeszcze pozostając w kwestii, żeby zamknąć jak gdyby przynajmniej na tyle, ile się da te kwestie nawracających infekcji pochwy, chciałabym zapytać o baseny, bo na to narzekają bardzo często pacjentki. Myślę, że pan też się z tym styka. Kurczę, idę gdzieś do basenu i już znowu od nowa to samo.
No, po pierwsze trzeba jasno powiedzieć, że nie ma czegoś takiego jak infekcje basenowe. To jest mit. Nie ma infekcji basenowych. Baseny są najczęściej wyjaławiane takim, bym powiedział, siekierą, czyli chlorem, który niszczy wszystko. Niektóre baseny są ozonowane i tam się wtedy używa ozonu, który jest trochę delikatniejszy, ale generalnie woda w basenach jest jałowa. Natomiast, proszę Państwa, chlor szczypie w oczy, prawda? Każdy tego doświadczył, więc woda chlorowana szczypie w oczy i tak samo szczypie we wszystko inne. Jeżeli długo posiedzicie w wodzie chlorowanej, to będzie was szczypać wszystko, skóra, e, nawet łokci, wszystko będzie was szczypać, bo to zależy od stężenia tego chloru. Każdy, kto ma taki przydomowy basenik i szczególnie na początku, jak jeszcze nie miał doświadczenia w tym, jak prawidłowo dbać o stan tej wody w tym przydomowym basenie, to nieraz przedawkował chlor i dobrze wiecie, że cała skóra wtedy potwornie szczypie. I teraz tak, jeżeli kobieta od lat nadużywa mydlin, płynów do higieny intymnej, do tego ma niedobór estrogenów, to ma ścieńczałą śluzówkę pochwy, która jest krucha, która jest bardzo wrażliwa i kiedy wejdzie się do takiego chlorowanego basenu, to zaczyna po prostu wszystko potwornie szczypać. A do tego jeszcze, jeżeli ta woda chlorowana wpłynie do środka, do pochwy, no to zabija wszystkie bakterie, i te dobre, i te złe. Więc y, możemy trochę takie przyjąć założenie, że kobieta wychodząc z basenu jest w okolicy pochwy wyjałowiona. No więc jak jest wyjałowiona, to znaczy, że tworzy się przestrzeń dla innych bakterii. I za parę dni może się pojawić infekcja naszymi własnymi bakteriami, nie basenowymi, tylko naszymi własnymi, Escherichia coli najczęściej, Enterococcus faecalis, Klebsiella, to są wszystko bakterie, które siedzą w naszym odbycie, czy też Staphylococcus, czyli bakterie skórne.
To nie są bakterie basenowe, to są bakterie nasze własne, tylko ponieważ pochwa była wyjałowiona, no to doszło do sytuacji, w której do tej jałowej pochwy no jakieś bakterie muszą wniknąć, bo przyroda nie lubi pustki i w związku z tym w pochwie, której jest wilgotno, ciepło i ciemno, każda bakteria absolutnie chce ten teren zdobyć.
Hmm.
No więc jeżeli po basenie nie założysz sobie jakiegoś probiotyku dopochwowego, no to najprawdopodobniej będziesz miała jakąś infekcję chwilę później i to infekcję własnymi bakteriami, tylko z nie tej okolicy ciała, w której one powinny być, tak? Czyli właśnie na przykład bakteriami odbytniczymi czy bakteriami skórnymi. Rzecz się ma trochę inaczej u tych pacjentek, które mają bardzo silną, mocną tą swoją własną florę fizjologiczną, Lactobacillus, no bo one mają tak mocną tą florę, że nawet jeżeli wpłynie tam trochę wody z chlorem i te bakterie zginą nawet w dziewięćdziesięciu procentach, to te dziesięć procent i tak to jest tak dużo, że się ta flora bakteryjna w ciągu paru, parunastu godzin odbuduje, co zabezpieczy przed infekcją. Pamiętajcie, że to, co nas zabezpiecza przed infekcją pochwy, to są nasze własne dobre bakterie. Nasze własne dobre bakterie, czyli lactobacillusy, wymagają wilgoci, wymagają estrogenów i wymagają no, tych właśnie bakterii, czyli trzeba je tam umieścić w pochwie.
No i tu wróciliśmy do sedna sprawy, czyli do początku i do tego, co jest najważniejsze i to jest nasza kropka nad i, konkluzja. Panie doktorze, bardzo panu serdecznie dziękuję.
Dzięki piękne i do zobaczenia następnym razem.
Do usłyszenia za miesiąc. Ginekolog z jajem u nas w każdy pierwszy piątek miesiąca. Najpierw w programie Piątek do góry babami, później całe rozszerzenie tej rozmowy w podcaście Ginekolog z jajem, a wszystko to na wszystkich podcastowniach, YouTubie. Wystarczy wpisać nasze Radio U S A. Serdecznie Państwa zachęcamy i też zapraszamy i zachęcamy do subskrybowania. Nam to pomoże, Was to nic nie kosztuje, a będziecie dostawać powiadomienia i nie będziecie musieli sprawdzać, kiedy tam na przykład doktor Jędrzejko ze swoimi bezcennymi poradami się pojawia. A, no i jeszcze proszę nie zapominać, że ginekolog z jajem to ten sam doktor Maciej Jędrzejko, który na Facebooku występuje jako tata ginekolog. Polecamy Państwu bardzo serdecznie tę stronę, te blogi. Tam bardzo dużo ciekawych informacji. Proszę wpisać na Facebooku um, doktor Maciej Jędrzejko albo ginekolog z jajem. Bezcenne, tak jak i u nas, bo w wykonaniu doktora Jędrzejko porady, informacje. A my mówimy do usłyszenia za miesiąc.